Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, moi mili, Malphite Taliyah. Jakiś czas temu próbowałem, uruchamiałem, no bo ten deck wrócił, jak dobrze pamiętam, na standardzie, bo on czasem niektóre matchupy radzi sobie całkiem nieźle, a jeżeli uda wam się szybko uruchomić głazka, no to ta karta ma trzy trzy, to są bardzo dobre statystyki, można narzucić presję, plus jeszcze jakiś rozgrzeszyciel, który oczywiście jest dostępny na wieczności. Także wydaje mi się, że opcja, no, którą możecie brać pod uwagę, jeżeli chodzi o gry rankingowe. Natomiast, słuchajcie, no patrzę na win ratio, widzę pięćdziesiąt sześć procent, ale wiem jedno. A osoby, które wybierają ten deck, zazwyczaj grają nim bardzo dobrze. No i są, osoby, są oczywiście osoby, które grają nim bardzo źle. Wbrew pozorom tutaj też należy mieć pewien taki styl grania. No i zobaczymy, czy ja ten styl mam, czy nie. Zobaczymy, czy wygram. A jeżeli wygram, to ile gier dzisiaj. No ale oczywiście przed gierkami prezentacja talii. I jest wiele wersji tego decku, żeby była jasność, widziałem, że na przykład ktoś grał kartę, pokażę wam w międzyczasie, bo z tego co wiem, to niektórzy z was lubią nawet a, oglądać, jak tutaj opowiadam o tych kartach. Niektórzy grają na przykład tę kartę. E, kolejna taka karcioszka to może być, o, i nawet chyba tak zaraz zrobimy. Jeszcze jedna jest taka karcioszka, którą można tutaj grać, ona jest za pięć punktów, jak dobrze pamiętam. W ogóle, że ta karta dostała <laughs> buffa i ludzie do tego wrócili. Nawet raz przegrałem, by the way. No ale wracając do tematu naszej tutaj e, sytuacji. Zwiastunka maga. Ja sobie jedną, jedną, jedną wezmę od razu i prawdopodobnie to jest bardzo dobra karta, to jest w miarę ok, to musi tu być, to też, bo uruchamia, to też przyspiesza. Skalna musi być, żeby zagrać ten. Ile mam zaklęć? Idealnie dwanaście, no tutaj specjaliści. Dobra, jeżeli miałbym wybierać, to chyba wolałbym tak. Zagram sobie jedną zwiastunkę, dlatego że ją lubię, a ona później w late game jest bardzo silna, no bo ten Malphite zmiażdżenie dwa dwa, Taliyah zmiażdżenie dwa dwa. A jak widzicie, nie gra tutaj typ rozgrzeszyciela. To jest dla mnie zaskoczenie. No więc jaki jest zamysł? No to zobaczmy przede wszystkim, co robi jeden bohater. Ciekawostka, kiedyś Malphite nie miał tego przy zagraniu i oni próbowali to zmienić, bo nikt tym nie grał. No dobrze, udało ci się przywołać lokację o całkowitym koszcie dziesięć punktów, kiedyś było dwanaście, bo nikt tym nie grał. I zaczyna być fajnie, gdy robimy niepowstrzymaną siłę, jak widzicie, jeżeli posiadamy token ataku. Jeżeli mamy token ataku, ogłuszamy wszystkich wrogów za dwa value. Bardzo ciekawe. W ogóle to jest śmieszne, to jest lawina, a tutaj takie jakby ta lawina się złączyła i powstał Malphite'ik. Mamy zamiennik, bardzo silny zresztą, za te trzy punkty obrażeń, jeżeli udało ci się w tej grze przywołać lokację. E, jeszcze ogłuszenie, tak? Jeszcze dodatkowe trzy, bardzo fajne value. Jeżeli chodzi tutaj o awans, no to właśnie chodzi tu przede wszystkim o niepowstrzymaną siłę. Bardzo ładny art, bardzo go lubię, jeden z najfajniejszych i tutaj animację naprawdę Malphite'ik, animację ma bardzo fajną. Talię raczej znacie, była nieraz na moim kanale. I dlaczego ja zawsze mówię o tym rozgrzeszycielu? Bo zdejmujecie hapeki z salwy, oj przepraszam, troszeczkę za dużo. Zdejmujecie hapeki z salwy, no i wtedy to zmiażdżenie tutaj fajnie, fajne rzeczy robi. Jeżeli by wam się udało jeszcze zestunować tę jednostkę, która jest przed, czy jest blokerem i wtedy jeszcze, słuchajcie, salwa leci prosto w Nexusik, tak? I to zmiażdżenie, jeszcze tutaj obrażenie, dlatego rozgrzeszyciela się ogólnie gra i stuny.
Um, tutaj oczywiście trudno powiedzieć, tak, bo to jest taka karta na konkretne sytuacje. Nie wiemy, co za bardzo uda nam się przywołać jako tę drugą. Oczywiście ta lokacja musi być na stole, więc mamy na to wpływ. Ale no po pierwsze przeciwnik może to skontrować, nie wiemy, czy będziemy mieć jaką rękę, jest różnie po prostu. Jedziemy dalej oczywiście. Głazek omówiłem. Głazek jest bardzo dobry w pierwszej, drugiej rundzie. Wyobraźcie sobie, macie lokację za jeden, w drugiej macie atak i macie dwa głazki, bo tak wam ręka wypadła, nie? I głazki mają statystyki trzy trzy, no i to już jest coś. Głazka oczywiście wolałbym nie dobierać później, bo to już jest spora strata tempa. Jedyneczki, więc postaramy się poszukać jedynek na start. Spójrz w przyszłość tu bardzo fajne, bardzo dobre. No i przede wszystkim lokacja. Dwójka w miarę szybko się pojawi, te pięć pięć niezłe statystyki. Księżycowa, żeby tu bronić kart, które nam pomagają. No i przede wszystkim em, dobór karty. Kolejny dobór karty, bo to dosyć istotne, bo tu łatwo się wypstrykać. Skoczek, bo robi tutaj podatność. Podatność jest jak najbardziej w porządku. Uuu. Nie widzę, żeby tutaj był grany, karta była grana za trzy punkty z ostatnim tchnieniem. To bardzo ciekawe, spróbujemy tak zagrać. Spadająca, atakujemy trochę taki flok, ale tylko w momencie, gdy e, zaatakował i ten atak nastąpił i wy wtedy możecie zagrać spadającą gwiazdę. To jest ciekawe. E, pasterz w porządku, tu chodzi właśnie o to combo, oczywiście wiecie jak jest. Bardzo fajnie pasterz działa tutaj z na przykład talią, gdy zagramy pod kopię i wtedy pojawią się tutaj karty stąd. Mm, kontrolne zagranie, oczywiście rytuał musi tu być i to jest dla mnie zaskoczenie, aż trzy sztuki, wow, sporo. Żywiołak ziemni, mm, bardzo fajne statystyki, zauważcie, że udało się cztery lokacje przywołać, sześć pięć statystyki, czwarta runda, to jest coś. Słoneczny rozbłysk, kontrolna sprawa. I no i głazokrusz, zauważcie, że jeżeli udało się cztery, no to mamy tak, cztery obrażeń wrogowi, dowolnemu, plus jeszcze dodatkowo, bo to jest i, punkty obrażeń wrogemu Nexusowi. Jakby nawet finisher w pewnym, w pewnym stopniu. Ale statystyki już takie kolorowe tutaj nie są, sześć punktów, no ale chodzi tutaj o to, o to zagranie tutaj przy zagraniu. <laughs> Przy zagraniu. No i słuchajcie, no co, jedziemy z gierkami. Wiecie co? Teraz sobie tak myślę, na jakim ja trybie sprawdzałem, ale wydaje mi się, że to był tryb wieczność, więc dobrze wybrałem. Vayne i Jarvan. Ciekawe. Nie mamy głaska, ja nic na to nie poradzę. Mamy za to bardzo fajną dwójkę. No dobra. No brakuje głaska, ale wszystkie te karty mi się podobają. No spróbujmy. Za bardzo nie wiem, czego tu grać poza głaskiem jedynką pod e, spójrz przyszłość. No ale czy on mi narzuci takie szybkie te... O, wykucia tutaj będą.
Słoneczku, znowu gdzieś się zapodziałeś?
Znaczy naturalnie, bo Vayne jest pod wykucia, by the way, ale...
Okej, zagrał to wolniej, to my też zagramy sobie to wolniej. Nie wiem, czy tutaj pasterze, tylko pasterz myślę, że będzie martwy. Bo nie dam rady go uratować, więc może najpierw zagramy w ten sposób, bo tutaj potencjalnie mogłaby być Vayne. To już działa, jest lepsza wersja, by the way. No i niestety podejrzewam, że nawet bitwa na ryby, pojedynek to jest coś, co mi się nie podoba, nie? Ale jest takie mocny buff, by the way. No i nie jestem w stanie zabić tej karty, żeby było zabawniej. God damn it. O, never mind.
Demony kryją się wśród nas, udając ludzi.
Eee, trzy value.
Pobudka, moje śpioszki.
Szczerze? Dobra, zagrajmy po te value. I spróbujmy. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Z wytrzymałości nie mogłem skorzystać, ale spokojnie za chwilę nam wjedzie tu combo.
To dwie ręce to nie jedna.
A ja jeszcze nie skończyłem.
Przy mnie nikt was nie będzie ciągał za ogon.
I będzie combo na następną rundę. Myślę, że trzy, jeden i pięć, pięć można spokojnie zagrać. Tutaj będzie kombosek zaraz, więc spokojnie. Mm. Warto spróbować, myślę. Warto spróbować, bo tutaj jest e, zwiat. Uuu, niezłe, by the way. No ale myślę, że tu buff. Myślę, że buff. No to jest jeszcze, wiecie, e, Freljord. Bardzo kosztowny buff rzucony z lewej strony. To jest dobra wiadomość. To znaczy, że może mieć kiepskie karty. No ale jak ja będę mieć stół za chwilę, widzowie. Punkty zmarnowane, niezłe value, a my mamy niezłą kartę tutaj.
Kobietom łatwiej wykonywać obowiązki.
Szkoda, że trzy punkty obrażeń. Mówiłem, że będzie combo. Jest i głazek, niedługo Malphite'cik, ale nam brakuje staków. Zagramy tak, bo tutaj jest dużo value. No szkoda, że tutaj będzie dzia- działać. Ale tu idę na dobrą wymianę. Ta wytrzymałość jest na wagę złota, nie? Okej. No i nie mam tutaj jak zagrać tego pod Malphite'cika, no. No nie mam. Albo poczekajcie. No kurczę, dwa value, wiecie? No dwa value nam brakuje, ale no widzicie, moja ręka pozostawia wiele do życzenia. Talii nie udało się zagrać. Nie udało się też zagrać wtedy tych piątek, tak żeby było w tokenie ataku, nie? Mm, no niefortunnie. Ciekaw jestem, czy gra lodowy grobowiec. Ja, znaczy, wiecie, wydaje mi się, że jeden trzy tutaj poświęcimy nawet. Na razie pauza.
Misiek!
Już się módl.
Ryzykowne.
Dajcie mi się skupić.
Wow, ile value by the way. Zobaczcie, cztery hapeki. A, no tak. Zabicie. To tylko Frostbite. Okej, no w sensie...
To dobry dzień
Chciał zagrać niższy... Loka... lokację i nie policzył? Nie wiem. Zostawię wam to, bo było to dosyć ciekawe. A combo też tam ładne siadło, także zostawię. <laughs> Jedziemy z kolejną grą. Ojej. Ojej. Ojeju. Nie wiem, jaki to będzie matchup. Ja szczerze uważam, że będzie tragiczny dla nas. To mi się podoba, to jest niezły start. Co te księżycowe kaskady tak mi wypadają? O la la, Diana, hello. Dia, Diana, zostaniesz moim księżycem? Myślicie, że przeszedłby taki tekst? Nie. Nie, nie i jeszcze raz nie. Combo mamy, tak? Ale nie takie, jakie chciałem, no, ale cóż. A ten głazek chociaż buffa zaraz dostanie. A jak zagra reperkusję, mówi się trudno. Myślę, że pauzę może tutaj zrobić. Ja bym tak zrobił na jego miejscu. Hmm, to też jest jak najbardziej ok, tylko że szóstki nie grasz wtedy w następnej rundzie. A szóstkę warto grać w następnej rundzie, żeby jak najszybciej uruchomić karty niektóre. No ale że to nie jest Jace, to w sumie nie musi tego nawet robić, nie?
Wspaniały dzień dla postępu.
Więc jedna nowa szóstka, różne karty tutaj mogą wylecieć. Jest jak jest. Jeżeli zagram pasterza, no to nie, nie chciałbym grać pasterza tutaj jeszcze, bo pasterz może umrzeć, a chciałbym, żeby on dał ich chociaż jeden stack. Więc zrobię coś bardzo ryzykownego i zagram pauzę w następnej rundzie. Dzisiaj dziwnie ludzie grają z tego, co widzę. Mam tu emotki zrobione. No w sensie nie zniszczysz tej lokacji. Okej, zagapił się, I guess. Dziękuję, dziękuję. No jeżeli zmarnuję punkty dwa, wtedy zagramy pasterza. Jeżeli nie zmarnuję punktów, nie gramy. Oczywiście, że chciałbym tutaj zagrać tak, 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 ale no niestety, no. Oczywiście jakieś reperkusje tutaj też byłyby dobre na, na nas, ale no, czy to jest aż tak warte tego wszystkiego? W sumie to jest spoko art. Taki zadowolony w ogóle. Jak wiśnia wie. Uuu. A to ciekawe, co on może kopiować, czat? Co on może kopiować?
Na razie, ziomki! Mam żwirowe placówki i żużlowe opowki.
No oczywiście przyjmę sporo na klatę, nie podlega żadnej dyskusji. Ale plus jest taki, że za chwilkę będziemy mieć ko... O, bardzo dziwnie gra. Mówiłem, że bardzo dziwnie gra, to yy, dziwnie gra.
Sadira zadba o to, żeby nikt się nie obudził.
O Jezu. O Jezu.
To tutaj zadzieje się magia.
Co tu się wyprawia, czat?
Śnieg na moich stopach, deszcz na mojej głowie!
Ale kombo tu zadziała zaraz. Czekajcie. Tak? Czy nie?
To dwie ręce to nie jedna.
No niezłe kombo. Szóstka musi być grana. Niezła. Szóstka, by the way. Szkoda, że nie mam miejsca na stole. A nie zaatakuje najgorzej. Nie mam miejsca na stole. Kombosy są super. Wiecie co? Jakby było coś. Temu uważam, że tej talii brakuje czegoś, żeby było zaklęcie, żeby to teraz dać buffy. Taki jak jest Jace, nie? Wtedy to byłoby naprawdę obiecujące. Muszę sobie zrobić miejsce na stole. Muszę zagrać wtedy skoczka. Skoczek uruchomi karty. No i znowu będzie bardzo blisko, żeby uruchomić tego pana. Szóstka może być w następnej rundzie, ale zaraz pewnie księżycową kaskadę zagramy. Kolejna szóstka, cieszę się, bo to nie ma Lux, nie ma też Heimera, to jest dobre value dla nas.
Wymykać mi stąd, zanim przyłożę.
No, ładne obrażenia wciąż. Ciekawi mnie.
Ej, wynocha!
A ciekawi mnie,
No jazda!
czy ta karta jest tu mocna? Nie, no księżycowa. Spalę sobie jedną kartę, ale czy to jest taka strata, czat? Chyba nie. Okej, myślę, że teraz to jak najbardziej jest skazane i zagrać dwójkę, dwójkę. Nie, oczywiście nie da rady tutaj zagrać tak jak chciałem, tak? Bo mówiłem, nie było karty na początek. No i zobaczcie, jak to wygląda. Zmarnował dwa zaklęcia, takie... Wiecie, chodzi o to, że on dalej musi marnować zaklęcie, żeby pozbyć się moich piątek, a te piątki to jednak dużo nadal biją. I jakiś Mystic poleci, I guess. Chyba że tu buff. Okej, pierwszy promień. Dobra, i ja tu zagram oczywiście pod skoczka, żebym mógł uruchomić szóstkę sobie potencjalnie. Dużo zmarnował, zawsze może dwójka do niego wrócić, no ale tutaj ta dwójka może mu fajnie poczyścić. Zobaczcie, jak to wygląda, nie? To raczej pauzę już zrobi, znaczy tak powinien zrobić. Eee... Dwa punkty, ciekawe. Okej, mogło być gorzej, I guess.
Pod nogami piach, a we włosach wiatr.
Mamy tu bardzo fajne wzburzone piaski. No, musi kartę dograć. Blokować jeszcze mamy jak. Uuu. Tak jak myślałem. Eee, no raczej pozbędziemy się blokera. Combo mamy.
Jeśli to ludzie są...
Ewentualnie będzie później jeszcze ta karta. A tu jeszcze mamy to. Więc robimy... Tylko że ty masz ten. A to nic nie zmienia. Nie no, zmienia. Bo tutaj złapiemy ją w następnej rundzie, nie? To wygląda fajnie. I tutaj mamy pięć value. I jeszcze Malphite do bloku, w sensie do stuna, nie? Tu będzie chciał coś zabić, ale to z prawej strony. O, okej. Okay. Zrobimy sobie miejsce nawet na stole, bardzo dobrze. Kartę zostawię, pięć value oczywiście ratuje. Komboska nie mamy, jak widzicie. Nie udało nam się ani razu zagrać pod combo. Ale spokojnie zaraz sobie zrobimy miejsce na stole. Okej, mnóstwo tanich zaklęć. Mnóstwo, widzowie. Ale spokojnie. Ja i tak jestem bardzo ładnie ustawiony. Oczywiście tej karty nie blokujemy. Open czy nie? No nie, open tutaj byłby kompletnym pomyleniem się. Blok oczywiście w tę kartę Bona. Może trójkę dobrał. No i zobaczymy. Na razie jakby nie widzę tutaj niczego, co miałoby mnie zmasakrować. Nie widzę. No i to jest ładne value. Wybaczcie mi pieseła. Poddał się. Okej. Okay. E, za dużo tanich zaklęć. Może nie dobrał Lux. Nie dobrał oczywiście... A może to była po prostu kontra na agrodeki. Trudno mi powiedzieć, co autor miał na myśli, bo go nie znam. No ale cóż, jedziemy z trzecią i ostatnią grą. Dziwię się, że ludzie tak, tak szybko się poddają, to nie jestem przyzwyczajony do tego. Przecież zdarza się oczywiście, że szybki surrender, ale no częściej to się gra do fulla, nie? I jak już wiesz, że na pewno przegrasz grę, a mój przeciwnik miał karty, miał jeszcze blokerów, to mógł spokojnie grać. Ten deck wrócił do mety, by the way, Jax Ornn. Ładne win ratio, mam już combo. To może być niezłe na... A w ogóle Ornn jakie ma statystyki? Dobra, to jest najlepsza karta ever. Którą on może skontrować, ale nieważne. Czy ja tu mam combo jeden, dwa, trzy? Zależy, czy nam to skontruje. Nie mamy tutaj... Mamy bohaterów, wolałbym karty. Chcę już, chcę już produkować sobie <laughs> lokacje, dlatego zagram po trzy jeden. Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej ok. Jaximusa nie...
Miecz, kostur,
Okej, może być Jaximus, no co jest jak jest. Combo nie będzie tutaj, a szkoda. Ale co? trzy jeden open, tak żeby oddać mu ruch, może zmarnuję rybę. Mamy dwa dwa, no nie no, wygląda to smerfastycznie.
Ruszam, już ruszam!
No i tu jest moim zdaniem mały błąd. pięć value. No a zobaczymy jeszcze, jak się obroni, dlatego nie lubię Jaxa rzucać w ciemno. Nie mamy też za- żadnego zaklęcia, które pozwoliłoby mi w tym momencie się go pozbyć. Bardzo dobra pauza dla mnie, bo mamy słoneczny rozbłysk, a nie widzę tu lepszej możliwości zagrania pod tę kartę. I teraz na domiar złego możemy zagrać to wolniej. A...
Cieszę się, że mamy Poleci taka. A to na obiad.
A ja rozlałem gulasz podczas ostatniej walki. Ups!
Na razie powoli. Lokacja nie pozwoli mi skopiować, ale powinienem się wyrobić. Ale to nie jest specjalnie dobra lokacja, ale mogę poszukać czegoś. Ładne value. Na razie zagramy tak. Cały czas będzie mógł mnie skontrować, ale mówi się trudno. Nie znalazłem ani jednej piątki, no trochę szykuje się chyba najtrudniejszy matchup, by the way.
Mam świrowe placuszki i różowe owocki.
O, prawie. Razem jesteśmy twardsi od skały i szybsi od wiatru.
Będzie mi smutno, bo w sensie combo siadło nam perfekcyjne, by the way.
Przyjaciółmi łatwiej wykonywać obowiązki.
Bo tutaj za chwilę wszystko się uruchomi. No ale on może tylko po prostu zagrać jedną kartę i będzie po nas.
Jego ogień płonie w naszych sercach.
Ładne uleczenie, by the way. Jak zagram tak, zrobi tak i idziemy na wymianę. Czy to jest warte?
Uwaga na spadające głazy!
Jaximus ma awans. Nie, ewidentnie nie. Okej.
To dwie ręce to nie jedna.
Jak mówiłem, będzie combo. Combo tada. Tej karty mi właśnie brakowało. Właśnie tej karty mi brakowało troszkę wcześniej. I teraz. Nie podoba mi się ten jego open attack, ale spokojnie zagramy sobie tu spokojnie jeden trzy raczej.
Będę godzien.
Jaximusa, Jaximusa możemy chyba nawet zestunować ładnie.
Spróbuję nowego.
Proszę się!
I wygląda to w ten sposób. I Malphite w następnej rundzie znowu bez awansu. A to ham. Zostawiłem sobie jeszcze negację oczywiście. Tutaj będę już w stanie pozbyć się tej karty z Talii. Ładne obrażenia. Można spokojnie zagrać jedyneczkę jeszcze. Pozbyliśmy się karty. Tu w cały czas mój przeciwnik jest daleko, daleko, bo tu musi być osiem. Jaximus ma awans, dlatego tak zagraliśmy. Zamiennik. Wypadałoby poszukać lokacji, prawda? Hmm. Może lokacja? No tak blisko, nie? Jak na złość, jak na... W sensie to już trzecia nasza gra, że jesteśmy bardzo blisko, ale jednocześnie... O, Jaxa spalił zmiażdżenie, to jest dobra wiadomość. No ale zrobił sobie blokerów. To już jest coś. Zrobił karty do bloku, to już jest coś. No ale szczerze mówiąc, ja mu się pozbędę zaraz całego stołu, nie?
Jak nawlekanie igły.
Berek, ty gonisz!
Jak stracę Talię, mówi się trudno.
Nie ulegnę.
Powiedziałem wam, będzie trudno. Spokojna wasza rozczochrana.
Rozufanie.
Stół ustawiony, to chyba jakby miał lodowy grobowiec, ale no widzicie, na lodowy grobowiec też mam odpowiedź. Jeden value, jeden value chat, nie?
Chyba pójdę zająć się kuźnią.
To jest paskudne, no to jest paskudne, szczerze. Ale chyba powinienem zagrać po czwórkę i stuna zostawić na następną rundę. To też jest jakaś koncepcja. Ale tak, zmarnował Trollchanta. Ma mnóstwo jedynek, specjalnie chcę zagrać te jedynki, żeby blokować.
Płomyczku, znowu gdzieś się zapodziałem.
Taliyah nie... O, mogłem w sumie pauzować i pod Talię zagrać, ale chciałem mieć karty do bloku w razie co. To oczywiście sobie poczekamy, bo to uciszenie jest M V P, pamiętajcie. No i negacja i wtedy mamy ładną, ładną następną rundę. Niesamowite jest to, jak to kombo siada, nie? W sensie to kombo siada niesamowicie.
Niezłe, ale może być i lepsze.
Okej, wiemy już, o co poszło, wiemy, co jest grane. Tutaj jest yy, zagranie pod Ornika. Ale ja na Ornika mam odpowiedź. Czy to jest Orn? Aj, widzicie, Talia, ale no niestety i tak był jeden stack.
Stworzyłem ten młot. Jest tak dobry, że nazwałem go młot.
Jest tak dobry, że nazwał go młot. O, z wyposażeniem. I understand now, man. Brakuje mi jednej lokacji. Tu będzie awansik, a jak zagram tutaj, to będzie to samo, prawda? No właśnie, no cwane, cwane, czyli bez sensu, bez sensu to zatrzymałem, szczerze mówiąc.
Oto jestem, oto ja.
Jeżeli znajdę stuna i tu będzie awans, no to raczej G G, nie? I jeżeli znajdę jedną kartę, która się nazywa lokacją. Oczywiście to już musimy zablokować. Szkoda, że nie mam już miejsca. Ale w ogóle te jeden dwa mu zrobiło robotę. Bardzo ciekawe, nie?
Chcieliście Boga kuźni, to go macie!
No wystarczy tylko stuna znaleźć, no. Znaczy lokację i wtedy stun, nie? I on, on nie ma opcji.
Zawsze mnie pokonuje. Muszę poznać sekret jej mocy.
O to chodziło.
Spróbuj czasem wybierać nożyce, Malphite.
Aby coś taniego. I dwójkę palimy. No i, i to jest do wina. Tylko że muszę poświęcić negację. No ale inaczej gry nie wygram, bo on raczej, gry wygra, on raczej wygra grę w następnej rundzie, prawda? Aczkolwiek nie ma zmiażdżenia, więc mogę nawet jakimiś płotkami to blokować. Ale z drugiej strony jak wygrać grę, prawda? No ja tu widzę tylko możliwość zagrania stuna. Nie widzę innej możliwości wygrania gry. Jeżeli wy widzicie, to w komentarzu zachęcam. Pytanie, co to jest?
Strasznie chciałabym być w twojej skórze.
Lodowy grobowiec byłby zabawny teraz. Masakra. Ma pewnie drugą rybę. Nie starczy mi punktów. W sensie będzie awans, ale nie starczy mi punktów na to zagranie. I guess. Karta za jeden. No i jednego punktu, widzowie, nam zabraknie przez to.
Znalazłem fundamenty.
Unlucky, nie? Myślę, że bardzo unlucky. Myślę, że, że... Jakby zmienili to na zero, to byłoby zbyt O P, I guess, ale... Ale unlucky, I guess. Słoneczny rozbłysk nic tu nie da. Chyba że jakimś cudem zdołałbym uciszyć Orna, żeby on nie mógł przy ataku zadziałać. Ale wydaje mi się, że on zrobi open attack w następnej rundzie, nie? Ale jeżeli by zrobił open attack, to ja się obronię, poświęcając Malphite'a.
Mnie też nie jest śmieszne.
Ale zwiastunka mi nic nie da, bo nie mam Malphite'a wtedy. Szkoda, że nie mam nic. Jakieś unicestwienie Orna byłoby na wagę złota, ale widzicie, no nie mam. Ja, ja kompletnie tutaj, słuchajcie, zadaję jednostce sześć punktów obrażeń, ale wyposażenie jest czymś oddzielnym zupełnie. Więc to była jedyny duży błąd, jaki popełniłem, ale to dobrze, to dobrze. Człowiek się uczy, nie? Myślę, że pauza. I spróbuję zagrać to, co wam powiedziałem. Jeżeli zdążę zagrać piątkę Worna, nie poświęcając, bo zabraknie mi value, nie? A, przeciwnik wyszedł? Przeciwnik wyszedł tylko dlatego, że zrobiłem kartę, na którą nie miałem punktów? Lol? Będzie uciszony. Będzie mieć siedem value.
No szkoda. No myślę, szczerze, czuję się mega rozczarowany. W sensie nie rozumiem tego wyjścia z gry. No bo raczej strata, utrata połączenia w takim momencie? Dziwne, nie? Dziwne. Raczej, ale dlaczego? To była tylko bitwa na ryby. Miałeś... Myślę, że raczej nie wygrałbym, gdybym on tam zrobił open attack, miał jeszcze dużo kart, mógłby to spokojnie kontrolować. Dziwne te gry były dzisiaj. Nie wiem, co się dzieje z moimi przeciwnikami. No ale czasem wiecie, jak jest, nie? Kombosy się udały, była nawet zwiastunka na koniec, yy, zabrakło nam jednego value. Myślę, że taka gra unlucky, bo nam cały czas brakowało jednej lokacji. Yy, szkoda, szkoda, nie? No ale jest jak jest, widzowie. Yy, no i co? Zapraszam was oczywiście na streamy dalej, bo streamy są codziennie, mimo że zacząłem już pracę, także co? Widzimy się już jutro albo dzisiaj na streamie. Trzymajcie się. Yo.